Nie, nie dawaj się, bo to, bo to są, bo to są, to są twoje ten. Mówię ci, że to ci zejdzie. Jak nie teraz ci zejdzie, to ci zejdzie przy odnawianiu, przy drugim malowaniu. Bo, bo do siebie ma, kramzyt ma to do siebie, że jeżeli go nie, za, nie zagruntujesz, to ja nie ja malowałem bez gruntu w, w tym, w kotłowni, wiesz? Przemalowałem, bo mi się zakurzyło wszystko od pieca i mówię, a to przemaluję zanim będzie, żeby się nie kurzyło mi to ten, nie? Wszystko się złuszczyło mi, zeszło. Nie, nie malowałem na, na sadzę brudną, tylko jeszcze zanim się kurzyło, wiesz. Także no, miej tą wiedzę. To niech, nie, nie przeszkadzasz, niech, niech doleją trochę, kupią specjalny grunt i niech doleją do tej farby, co teraz malują nią. Wiesz? I, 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 dru na, i drugim razem już będą wtedy, wiesz. A.